Co zjeść na Maderze? Jeśli wybierasz się na Maderę, to koniecznie spróbuj następujących lokalnych przysmaków. Espada to lokalna ryba, którą zjeść możecie tylko w dwóch miejscach na świecie: w okolicach Madery i w Japonii. Espada jest miękka, bez ości, często podaje się ją z bananem albo tradycyjnie z frytkami i sałatką. Espetada to mięso z grilla, zazwyczaj wołowe, w formie szaszłyka laurowego z czosnkiem. Często w restauracjach podaje się je nabite na szpikulce i powieszone na specjalnym stojaku na stole. Bolo do caco to tradycyjny maderski chlebek wypiekany z mąki z dodatkiem ziemniaków. Podawany jest na ciepło z masłem czosnkowym. Prego to kanapka na ciepło ze stekiem wołowym, szynką, serem i warzywami. Najlepsza jest ze wspomnianym bolo do caco. Dorsz to nie ryba maderska, ale portugalska. Warto też spróbować jej na Maderze jako alternatywy dla eszpady. Pastéis de nata to popularne portugalskie babeczki z kremem budyniowym. Dostaniecie je w każdym miejscu w Portugalii, także na Maderze. Owoce. Najpopularniejszym lokalnym owocem są banany i marakuja. Marakuja dodawana jest do wielu deserów i dań, m.in. także do ryb.